Nie widziałem ani grymasu, e, grymasu zażenowania, ani kpiny na pani twarzy, kiedy mówiła pani, że, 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 no, że, że, no tak, profesjonalizm, że rzekomo z mojego powodu się jakaś sprawa nie odbyła.
Ale też nie mogę tak postępować. Tak, no tak odniosłam się do, do jego konkretnych słów. Gosia Brzezińska dla kanału Koloseum, ze mną pan Jacek Murański. Dzień dobry.
Dzień dobry pani Gosiu i dzień dobry, witam wszystkich, dobry wieczór właściwie, witam wszystkich widzów Super Expressu.
I widzów kanału Koloseum, bo na takim kanale właśnie jest ten wywiad.
A, dobrze, kanał Koloseum, tak, no Super Express emituje na kanale Koloseum, tak, faktycznie.
Panie Jacku, jakie emocje po dzisiejszym, dzisiejszym panelu, bo był zdecydowanie, myślę, że dla widzów najbardziej emocjonującym i tym, na którym najwięcej się działo.
Ja mam okazję, na którą, bo to nie można wszystkiego wyartykułować, bo ta małpa bardzo krzyczy, przekrzykuje, krzyczy, kiedy jest coś dla niego niewygodne, ale mam po raz pierwszy, działając tutaj w imieniu też ofiar Marcina Najmana, bo te osoby, żony tych przedsiębiorców, dzieci, które były nachodzone przez zorganizowaną grupę przestępczą Marcina Najmana, pisały do mnie, dużo ludzi z Wykopu do mnie pisało, żeby właśnie, że bardzo, bardzo, bardzo ważne społecznie jest podjęcie tego tematu, żeby też wyświetlić tego dobrego wujka Marcina Najmana. Kto to jest tak naprawdę, kim on był, jak się żywił ludzką krzywdą na ludziach ciężkiej pracy. Ja akurat jestem w dobrym miejscu swojego życia, ja jestem, mam prawo o tym mówić, bo ja jako przedsiębiorca zatrudniałem w szczycie działalności swojej firmy ponad sześćdziesiąt osób na umowę o pracę i ja byłem ofiarą takich typów, takich hord brudnych dres, dresiarzy, śmierdzących brudnych dresiarzy w dresach ortalionowych nachodzących między innymi mnie, innych przedsiębiorców i wymuszających ordynarne haracze. Element zabawowy to jest taki, że no Marcin Najman kazał sobie płacić za ochronę. No Marcin Najman i ochrona. Kogo miał Marcin Najman mógłby ochronić? Oksymoron taki. Ale no tutaj, ale nie wszystkim było, no jednak działali w hordzie, jak wchodziło ich tam dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, no to nawet dziesięciu, dwudziestu, piętnastu takich Marcinów Najmanów, no to stanowiło siłę, którą takiego przedsiębiorcę mogła zastraszyć. A przypomnijmy, bo młodzi widzowie tego nie pamiętają. Dzieciaki, to nie, nie wyglądało tak jak teraz, bo teraz policja to ma technologię NASA. Takich, takich, takich dresiarzy to są w stanie namierzyć w ciągu pięciu minut. To nie wyglądało tak. Polska to była w tym czasie, to był w tym czasie Dziki Zachód i hordy takich, takich małp, nieokrzesanych małp w brudnych ortalionowych dresach nachodziły przedsiębiorców i niszczyły ludziom życia. Łamały im dosłownie.
Jakie konkretnie zarzuty tutaj padają w stronę Marcina Najmana?
A dokładnie to wszystko, to wszystko dostało, dokładnie zostało wszystko opisane przez redaktora Szymona Jadczaka z Wirtualnej Polski w artykule Kryminalna przeszłość Marcina Najmana.
Dobrze, i dlaczego akurat teraz, bo do tej walki miało już kilkukrotnie dojść, e, czy to był taki cel, żeby w momencie, do, kiedy do tego dojdzie, do, dojdzie do, do tych wszystkich e, spotkań, konferencji e, i innych rzeczy medialnych, e, czy to był od początku cel, żeby to w tym momencie wyciągnąć?
Mhm. Tak, dla jasności, ja o tej jego przeszłości, tej brudnej, obrzydliwej przeszłości bandyckiej wiedziałem już wcześniej, zanim pan Jadczak opublikował ten swój materiał. Natomiast ten materiał to jest tylko takie potwierdzenie w sensie medialnym, ale on też tam na aktach sądowych operuje, pan, pan Jadczak. Próbował zresztą Marcin Najman go zastraszyć, wyperswadować mu, żeby nie publikował tego materiału. Próbował użyć jakiegoś, jakiegoś tam nacisku procesowego i pozaprocesowego. No nie udało się, ten dziennikarz się okazał niezłomny. Ale ja już wiedziałem wcześniej, natomiast to, co w tej chwili operujemy na aktach sądowych, tak, to, to był też cel, też, żeby, żeby pokazać, żeby pokazać tego nieokrzesanego, wstrętnego typa w odpowiednim świetle, bo dla niektórych to jest fajny Marcinek, Marcin Najman, taki sympatyczny, taki sympatyczny wujek, może trochę idiota, może, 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 może yy, trochę narcystyczny, yy, tam coś opowiada, jakieś bzdury, tam, no, że on jest geo, geopolitykiem, opowiada o geopolityce, o, komentuje śmierć królowej, śmierć króla, yy, reelekcję ewentualną Donalda Trumpa, no tego, tego, tego typu bzdury. Ludzie to łykają, że to jest taki, taki sympatyczny idiota, tak? Otóż to nie jest sympatyczny idiota, wasz Marcin Najman to jest haraczownik, bandyta, który na niewinnych ludziach, na krwi niewinnych ludzi łamał ludziom dosłownie życiorysy i nie tylko. I pozbawiał ich dorobku swojego życia, uczciwych przedsiębiorców.
Poza tym tematem podczas dzisiejszego panelu konferencji e, dał mu pan też tako, takie narzędzie, którego słyszę, że używa w każdym wywiadzie, że bał się pan e, tego face to face'a. Jaka była prawdziwa motywacja, a raczej brak motywacji do wyjścia do tego spotkania?
A prawdziwa motywacja jest taka, że nie mam jeszcze jego badań na syfilisa, bo kiedy, kiedy dowiedziałem się, jakiego rodzaj, jaki rodzaj seksu preferuje Marcin Najman męsko-męskiego i z kim. I teraz mówię całkiem poważnie, no bo to, to, to też są rzeczy opisane przez pana Szymona Jadczaka. Trochę, trochę wypikam. Jest taśma policyjna, gdzie Marcin Najman, na nagraniu tym, gdzie policja jest w posiadaniu tego nagrania, zwraca się do piłkarza Rakowa Częstochowa Tomasza B. Tak cię wyru y, w tu, a potem ci się spół na, na twarz. No, no właśnie. I to, i to jest cytat. I to jest cytat. No, no, to, no, no to mam się prawo obawiać. Co tam jeszcze? I kogo jeszcze? No dlatego te rękawiczki, bo jakby się doszło, doszłoby do konfrontacji, no to nie mogę sobie pozwolić.
Miejmy nadzieję zatem, że wszystko zostanie medycznie sprawdzone przed tą walką.
Nie, to jest taka, to jest, nie, to, to jest must have, to, to jest, to jest oczywiście, no ale jeszcze nie ma tych badań, więc stąd rękawiczki.
Od początku Marcin hucznie zapowiada w mediach, że znokautuje pana w tej walce i czy faktycznie dopuszcza pan w ogóle taką myśl? Z czyjej strony właśnie ten nokaut?
No bądźmy poważni. Jóźwiak, który go znokautował w dwanaście sekund, ze mną ma przewalczone sześć rund, tak? Jedna, no, ta pierwsza walka, no to To, no nie chcę się tłumaczyć, ale byłem w proszku, wiadomo, też psychicznym, plus jeszcze nie była ręka w pełni sprawna. No druga walka, ta wygrana ze mną z Jóźwiakiem, to był trzyrundowy bój, więc z Jóźwiakiem, z Jóźwiakiem, który ma naprawdę też ma, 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 no ma kowadło w łapie, no, no, e, bo trzeba tam było mądrzej to rozegrać tą drugą walkę trzynastego stycznia, tam trzeba było go poobijać na dołach, żeby, żeby się nie narażać już na, żeby go trochę wymęczyć i dopiero w trzeciej rundzie ruszyć w niego, żeby się nie narażać na jakąś kontrę z prawej. No ale gdzie Jóźwiak, a gdzie Najman? No to jeżeli Jóźwiak, y, mając takie okazje, tak, w pierwszej walce dobijał mnie siedemnaście razy na, na, na part-, w parterze, jakoś wstałem, biłem się dalej, to czym Najman ma mi to zrobić? No.
No i tutaj jest zdecydowanie ta ciekawa, e, specjalnie stworzona tutaj formuła. Czy zakłada pan, że do tej rundy No Limit w ogóle dojdzie? Czy raczej inne zakończenie walki sobie?
Ba-, bardzo, bardzo bym chciał. Ja nawet, y, myślę nawet nad takim wyuzdanym scenariuszem, że jak będzie trzecia runda i on już będzie bardzo zmęczony, to ja, to ja, to ja zamarkuję, mm, zamarkuję, e, to w ten sposób jakoś, żeby, żeby go doholować do tej czwartej rundy, po to, żeby mu, żeby mu ordynarnie, o, zrobić to, bo tam mówimy o soccer kickach i o stompach.
Czego nie było?
Nie, zrobię mu to, co on robił przedsiębiorcom w Częstochowie w latach dziewięćdziesiątych i, i początku latach dwutysięcznych. Czyli po-, dozna, wróci do niego karma i zobaczy, jak to jest być ofiarą soccer kicków i stompów.
Mhm. Mhm.
Tylko że wtedy, e, on działał w grupie kilku kolegów, a ja mam zamiar zrobić to sam.
Wspomniał pan tutaj o Pawle Jóźwiaku, więc zapytam o słowo podsumowania do tej decyzji, bo pojawiły się opinie niezależnych sędziów po waszej walce na Prime, którzy stwierdzili, że orzekają wygraną Pawła Jóźwiaka, jednak tam oficjalnie ten werdykt nie został zmieniony.
Ale jak można, jak można takie bzdury powtarzać niezależnych sędziów? Jakich sędziów? Jeszcze raz. No ale to jest narracja Pawła Jóźwiaka.
Ta, tak, taka była narracja federacji.
Nie, nieprawda. No,
To jaka jest w takim razie?
<laughs> prawda jest taka, po, <laughs> po pierwsze, jutro będę robił unboxing na moim Instagramie pucharu, który, który dostałem ponownie za zwycięstwo od Prime'u na Instagramie Jaca, podkreślnik Muran, Murański Official. Otóż ja swój puchar za zwycięstwo, to, że, to, to, że ktoś głośniej, to jest coś, coś takiego jakby teraz Zakon Krzyżacki, który dalej ma swoje, swoją kontynuację, złożył wniosek do O N Z, że to on wygrał bitwę pod Grunwaldem. I czy, i czy, i czy i ktoś to będzie procedował, no to mniej więcej, między innymi, wiadomo, że Paweł Jóźwiak jest współwłaścicielem tej federacji. Paweł Jóźwiak może sobie na tym profilu napisać wszystko. Natomiast fakty są takie. Regulaminowo e, muszą się pod tym protokołem podpisać sędziowie, którzy sędziowali. E, sędzia główny również, sędzia ringowy również. Odmówili, mimo że byli zastraszani, nawet zamknięci w pokoju, odmówili podpisania zmiany tej decyzji.
To są potwierdzone informacje, że zostali zamknięci, zamknięci w pokoju, żeby...
No oczywiście. No tak, tak. Mateusz Kaniowski relacjonował to, no tam nawet ochrona wbiegała, no tam podkładane im były kartki. Natomiast dla mnie liczą się to, że teraz o, podejdę, jacy, jacy, jacy to są ci niezależni sędziowie? O, tu podejdziemy do kolegi, tu do kolegi, tu do kolegi, powiemy, tam wiesz, że Jóźwiak wygrał. Tak, tak, wygrał Jóźwiak. Bzdura oczywista. Dla mnie, ja widziałem wypowiedzi co najmniej dwóch osób, profesjonalistów, kompletnie niezwiązanych ze mną ani z Jóźwiakiem, którzy komentowali tę walkę.
Pan Grabowski, właściciel Gromdy, no kto jak kto, ale ten promotor bokserski się, no, na boksie się zna. I powiedział, i powiedział, że tutaj nie ma żadnej kontro-, kontrowersji. Zwycięstwo Jacka Murańskiego niekontrowersyjne, nie ma o czym gadać. I dalej pani Piątkowska, mistrzyni świata w boksie, uwaga, zawodniczka Prime M M A, no, która wiedziała, że sobie raczej robi pod górkę, wyrażając taką opinię. I ona również powiedziała, Jacek Murański wygrał tę walkę. No co jeszcze więcej? A jacyś, jacyś mityczni, nieistniejący sędziowie, ale właśnie a propos tych sędziów i tej postawy Federacji Prime, no to Paweł Jóźwiak jedną ręką napisał oświadczenie, na, że jacyś sędziowie, że zmiana werdyktu, a drugą ręką wysłał mi, odesłał mi mój puchar za zwycięstwo. To teraz już mam dwa puchary, są, funkcjonują dwa puchary za zwycięstwo? Nie, no poważnie całkiem. E, oczywiście, no jest, jest przecież, jest w tym, jest, jeśli chodzi o, o wyniki, no to jest zaakceptowany wynik mojego zwycięstwa. To nie, nie podlega dyskusji.
No i dzięki temu będzie jeszcze raz un- unboxing tego pucharu.
I będzie unboxing, tak.
I jeszcze jeden temat.
Mhm.
Ostatnio w wywiadzie u Szalonego Reportera Wielki Bu nawiązywał do pana i tego słów, które kiedyś kierował pan w kierunku Arka Tańculi, że był osobą, która wiele osób, wielu osobom źle zrobiła, sprowadziła je na złą drogę i że być może trzeba pana przeprosić, bo teraz Natan na przykład wyciąga takie rzeczy, które są potwierdzeniem tego, co pan niegdyś mówił. I jaki jest stosunek do tych słów i ogólnie do osoby Wielkiego Bu?
Powiem tak, Arek Tańcula skrzywdził wiele osób. Ja też nie o wszystkich mogę mówić i nie o wszystkim mogę mówić, bo jesteśmy w sytuacji procesowej. A jaka jest prawda? No to prawda wychodzi po latach. No, ja nie bez powodu e, wykrzykując w kierunku Arka Tańculi, Tańcula jesteś frajerem, nie mijałem się z prawdą, a jak nazywałem go rakiem, to też nie mijałem się z prawdą, bo właśnie jak rak wchodził w krwiobieg i, i niszczył, i zniszczył, i, i zniszczył wiele, wiele, wiele żyć.
A widział pan w ogóle fragmenty tego ich wywiadu, w których był temat właśnie pana i pana syna?
Nie, nie, nie widziałem, nie.
To w takim razie nie będziemy drążyć tego tematu. Wspomniał pan o procesach i ostatnio
Może inaczej, może inaczej powiem, jeżeli był taki wątek, no to odnośnie Tańculi wiemy w tej chwili wszystko, co wychodzi i jaka jest, jaka jest ocena społeczna tych zachowań i wiemy też, skąd się wzięła nienawiść do mnie. Nienawiść do mnie wzięła się z tego, że mówiłem prawdę o Tańculi. Ta prawda po latach wychodzi, no więc lata wiedzą to, czego nie widziały dni. Tyle bym podsumował.
wspomniał pan o procesach i kilka dni temu Szalony Reporter publikował informację, że po raz kolejny nie stawia się pan na rozprawie, te rozprawy są przekładane. Wiemy, że pan też tych procesów ma troszeczkę więcej, choćby z Łukaszem Ekiertem z kanału Antyfakty, więc jak to tutaj dalej się przekłada na pana przygotowania i dlaczego te rozprawy nie są doprowadzane do końca?
To jest kolejna nieprawda. Eee, to jest kolejna nieprawda.
E, chyba za czwartym dopiero razem na, nie stawiał się Matysiak na te, na te rozprawy. Za czwartym razem sąd zagroził mu doprowadzeniem przez policję.
Czyli to z jego strony jest odmowa tych
Tej ostatniej, tej ostatniej nie wiem, to jest z czyjej strony, natomiast zostałem poinformowany przez sekretariat sądowy. Ja nie składałem żadnego wniosku o odroczenie. Ja zostałem poinformowany przez sekretariat sądu, sądu, sądu w Łodzi, że rozprawa się nie odbędzie. Z jakiego powodu nie wiem, no nie, nie na mój wniosek, więc no jeżeli na mój wniosek to bym był, to bym wiedział, że było, ale takiego wniosku nie składałem. A co?
No zasugerował tak, jakby to było na pana wniosek.
No ale to sugerował wiele rzeczy. No, no Jóźwiak sugerował, że ma jakiś, że ma jakichś sędziów, co, co, co sugeruje. Ja, ja gratuluję osobom, które generalnie wsłuchują się w narrację tego Matysiaka, szalonego reportera, no bo to między innymi dlatego prawie została zlinczowana dziewczyna w, w Poznaniu, która była ofiarą, tak? Była, była, była świadkiem i ofiarą strzelaniny, gdzie zarzucił to, zarzucił, to bydle zarzuciło tylko dlatego, że nie lubił osób z tej opcji politycznej, które tam brały udział w tym wydarzeniu. Zarzucił dziewczynie coś strasznego, że, że jest współwinna śmierci swojego, swojego partnera, przepraszam, że, że była z kochankiem. No tak, tak obrzydliwe rzeczy ten typ publikuje, że on jeszcze się trzyma, w, że on się, się jeszcze trzyma jakby na, na, na powierzchni tej, tej jak to nazywać, tych kanałów, komentary, no to jest coś niesamowitego. No, Fame go wziął teraz do, do, do jakby to, to, to świadczy raczej o tym, o tym, którzy z nim współpracują, a nie o nim, bo, bo ci os- te osoby, które śledzą jego działalność i, i jakoś, on tam jeszcze było o bombie, że, że o bombie, o, bomba, o bombardowaniu przez lotnictwo rosyjskie, polskiego pogranicza.
Różne rzeczy się pojawiały.
No, robił różne rzeczy i jeżeli ktoś go w ogóle poważnie traktuje, no to, no to, no to, no to gratuluję poważnego traktowania. Pani go niestety odebrała poważnie, bo, bo, bo nie, nie, nie widziałem ani grymasu, e, grymasu zażenowania, ani kpiny na pani twarzy, kiedy mówiła pani, że, że Że, że, no, że, że, no tak, profesjonalizm, że rzekomo z mojego powodu się jakaś sprawa nie odbyła.
Ale też nie mogę tak postępować. Tak, no tak odniosłam się do, do jego konkretnych słów. Już tak kończąc ten temat, kiedy panu się te wszystkie procesy pokończą i z jakim skutkiem dla pana? Czy to jest opłacalne końcem, koniec końców?
Co to znaczy opłacalne? Matysiak nazwał mnie pedofilem.
Mhm.
Tańcula nazwał mnie, osoby, cytuję, kimś nawet gorszym niż przysłowiowy pedofil.
Mhm. Mhm.
Łukasz Ekiert robił obrzydliwe rzeczy po śmierci mojego syna. I to jest proces o ochronę pośmiertnych dóbr. To kto ma bronić mojego dziecka po jego śmierci?
Mhm.
To jest proces z Ekiertem, to jest proces o ochronę pośmiertny, pośmiertnych dóbr Mateusza Murańskiego.
Mhm.
Ja jestem w obowiązku w tych procesach być. Ze Stonogą mam proces, bo nazwałem wielo, wielo, wielokrotnie karanego za oszustwa i za wyłudzenia hosztaplerem i oszustem. No i to, no to przepraszam, to kto jest stroną, kto, kto jest stroną inicjującą te procesy?
W tym przypadku Stonoga. No a jak ja, ja do kogo, jeśli chodzi o Matysiaka, za nazwanie mnie pedofilem miałem pójść? Do ochroniarza z Biedronki się mu pożalić? No w Polsce, w cywilizowanym kraju dwudziestego pierwszego wieku od tego są sądy, żebym się... No, nawet jak to ludziom tłumaczyć? Nie, słuchajcie, nie jestem P D F-em, tak? Bo on tak powiedział, załóżmy, że jakaś część osób go słucha. No więc na tym to musi, to, to musi rozważyć sąd, tak? Majestat sądu musi, no i niestety takie są czasy, no i trzeba ten sąd, wyrok sądu opublikować, dopiero pokazać, słuchajcie, no ten facet robi krzywdę. Zrobił krzywdę nie tylko mi, zrobił krzywdę jeszcze tej i tej osobie, ale ja mam na to wyrok. Być może ta dziewczyna z Poznania, ta ofiara tej nagonki, która, które, którą on wywołał na nią po, po tej strzelaninie, bo nie ma tyle siły albo nie ma tyle woli, żeby iść z nim do sądu. Ja tą siłę, tą wolę mam i ja to doprowadzę do końca.
To miejmy nadzieję, że sprawiedliwości stanie się zadość i tutaj, i zarówno w walce z Marcinem Najmanem. Dziękuję za bardzo za rozmowę.
Dziękuję, cześć.